Witam, z tej strony Manaick i to, co za chwilę zobaczycie, to jest druga część odcinka, który pojawił się w poniedziałek. Jak zobaczycie, odrobinę czasu minęło od ostatniego save'a, który widzieliście w poprzednim odcinku, do save'a, który zobaczycie dopiero pod sam koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wytrzymacie. Miłego oglądania. Widzimy się dalej. Jakie to...
Gdzie jesteś?
No właśnie. Jakie to bezfarowe.
Czyż to nie piękne?
Co niby jest piękne?
Nie.
Gdzie jesteś?
Jezu. Napij się.
Szkoda, że nie możemy tu zostać.
No, w końcu masz trochę życia. Ile w końcu można?
Co robisz?
Szukam cię!
Jak to szukasz? Pijesz wodę. Szukasz.
Tutaj jestem!
Co do...
O. Bawimy się w magiczny pokój.
Gdzie jesteś?
Jestem tutaj!
Zobaczmy. Wejdziemy tutaj. I wychodzimy tutaj z powrotem. A wróćmy z powrotem.
Fara?
Nie no, wrócimy z powrotem, to wracamy do tych schodków, tak? Tak. Czyli co tu trzeba zrobić?
Gdzie jesteś?
Ech, czyż to nie piękne?
Co niby jest piękne? Gdzie jesteś?
Te drzwi to nimi wyszliśmy, tak? Tak.
Szkoda, że nie możemy tu zostać. Co robisz?
Szukam cię!
To robię coś bardzo bez sensu najprawdopodobniej.
Tutaj jestem!
Ale gdzie jest tutaj?
Fara!
O. Ale coś zrobiliśmy.
Szkoda, że nie możemy tu zostać.
Nie.
Ach.
<coughs> Przepraszam. Ale tutaj już się stało coś innego. A tutaj jak wyjdziemy?
Okej.
Nie, to wyjdziemy. Ale zaraz, zaraz. Te czwarte. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj się już coś innego stało.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Jestem tutaj!
Tu w te pierwsze nie weszliśmy.
Musi być jakaś tego przyczyna.
Tak. Jakaś przyczyna musi być, tylko jaka? Myślę, że na tej zagadce spędzimy trochę czasu.
Dobrze.
Jezu, nie zawracaj. Nie cierpię zmian kamery. Weszliśmy teraz w trzecie, to wejdziemy tutaj w czwarte.
Gdzie jesteś?
Tutaj jestem.
O.
Gdzie jesteś?
To są te czwarte. Czy tu się coś zmienia? Nie, tutaj też nic się nie zmienia. Nie. <laughs> Czyli w te jak wchodzimy. A zaraz. A spróbujmy. Wejdźmy w nie.
Gdzie jesteś? Okej.
Nie. <laughs> Bo właśnie o czymś pomyślałem. Tu jest nieruchoma firanka, nieruchoma, nieruchoma, nieruchoma. Nieruchoma, nie.
Fara, gdzie jesteś?
Wszędzie są chyba nieruchome.
Tutaj jestem.
Czyli to nam nie robi różnicy.
Gdzie jesteś?
A jednak tutaj wychodzi.
Jestem tutaj.
<laughs> A tu? Nie, musi być jakiś klucz do tego. Musi być jakieś rozwiązanie. To nie może być na przypadek. No bo wyszliśmy i wchodzimy w ten.
Gdzie jesteś?
Wchodzimy w ten i wychodzimy tutaj.
Fara, gdzie jesteś?
Tu jestem!
Wychodzimy tutaj, wchodzimy tutaj. O, coś jest na rzeczy.
Fara!
Wychodzimy tutaj.
Możemy się wykąpać?
Wchodzimy
O czym ty mówisz?
tutaj?
Gdzie jesteś?
Mam nadzieję, że tutaj. Źle wszedłem, kurczę. Ale już dwa wyczailiśmy. Czyli wchodzimy w czwarte. Wychodzimy z tych.
Gdzie jesteś?
Przechodzimy teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Fara, gdzie jesteś?
Jestem tutaj.
Raz, dwa, trzy, cztery. Nie no, z tych już wyszliśmy. Chyba. Tak, kurczę. Kurczę, kurczę, kurczę.
Gdzie jesteś?
Zaraz, tu można było jakoś inaczej ustawić tą kamerę. Czyli dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Idealnie na wprost wchodzimy. I wychodzimy tutaj.
Fara, gdzie jesteś?
Tu jestem!
Wychodzimy z tego. Idziemy tutaj. Idealnie na wprost.
Gdzie jesteś?
Jestem tutaj.
Ale z tego już nie ma idealnie na wprost. I to jest problem. No bo z tego powinniśmy pójść tutaj, ale skoro nie możemy iść idealnie na wprost, to może tu?
Gdzie jesteś?
Tak.
O, przytul mnie.
I teraz tutaj.
Nie widzę cię.
Czy to zgadłem?
Co do...
Tak.
No to już zaczyna być śmieszne. Fara!
Po prostu mnie przytul.
Do kogo ty mówisz?
Teraz ciekawe, czy tutaj?
Tak długo czekałam.
Czy tak samo?
Słyszysz mnie?
Nie, nie tak samo. Czyli tu będzie jakiś inny myk. Tylko jaki w takim razie myk? Przyjrzyjmy się, czy coś nam tutaj może
Gdzie jesteś?
Tutaj jestem.
podpowiedzieć. Nie. Dobra, spróbujmy po kolei w takim razie. Może wyczaimy pierwszą jakąś zależność. No bo jeżeli ustawimy ten widok, to zobaczmy, czy tutaj coś nam mówi. No wychodzimy tu, to teoretycznie powinniśmy pójść tam.
Fara, gdzie jesteś?
A jeżeli pójdziemy tutaj,
Tu jestem!
też źle. No wiem. Totalny chaos w moim wykonaniu. A jeżeli tu wejdziemy?
Co do...
Czyli nadal nic. Tutaj.
Jak to...
Nadal nic. To spróbujemy do trzecich. Jaki tutaj jest wzór?
Ugh.
A gdyby tak spróbować...
Gdzie jesteś?
Jestem tutaj.
Nie no, do tych próbowałem. To już chyba tylko do tych nie próbowałem dwóch. O Jezu, podciągnij się tu. Zobaczmy tu.
Okej.
I jeszcze tutaj nie próbowałem. Ale też przyznam, że nie mam za bardzo pomysłu.
Gdzie jesteś?
No coś jest. Dobra, przyjrzyjmy się.
Skąd u ciebie ten dystans?
Wyszliśmy.
Kurczę. Dobra.
Fara!
Weszliśmy stąd. Raz, dwa, trzy.
Słyszysz mnie?
Wyszliśmy tu. Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie chcesz mnie dotykać?
Raz, dwa, trzy. Nie. Raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Raz. No spróbujemy raz, dwa. Zobaczymy, czy to cokolwiek da. O, dało.
Fara!
A skoro raz, dwa, no to jeszcze raz.
Musi być jakaś tego przyczyna.
Nie. Dobra, ale przynajmniej mamy trzy przerwy.
Fara, gdzie jesteś?
Dwa przerwy.
Tutaj jestem!
Jeden przerwy.
Gdzie jesteś?
Tu jestem!
Teraz dlaczego? Zaraz, weszliśmy stąd. Raz, dwa, trzy. Raz. Raz, dwa, raz, raz, raz. No dobra, ale skoro nie tu, spróbujmy tu.
Fara, gdzie jesteś? Dobrze.
Też nie. Też nie. No zobaczmy, idziemy w lewo. O trzy, a może to jest
Gdzie jesteś?
Jestem tutaj!
prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie. Nie zgadza się nijak.
Fara, gdzie jesteś?
Tutaj jestem!
Zobaczmy, tą próbowałem, tą próbowałem. No to zostały nam te dwie.
Okej.
Dobra, ta była zła. Ajajajajaj. Patrzcie, no ten początek rozbiliśmy, no bo tutaj są trzy. No to robimy trzy.
Gdzie jesteś?
Ok.
Tu jestem!
Potem robimy raz. Potem są dwie przerwy i robimy raz.
Fara, gdzie jesteś?
Tutaj jestem!
To co, czyżby znowu trzy przerwy? Raz, dwa, trzy. Tak. Dobra. Oj, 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 oj.
Cudownie.
Cześć, Ozil.
Chodź.
Coś podejrzanie to wygląda, nie uważacie? Strasznie mętna ta woda i to światło w ogóle. No wygląda to wszystko jak ustawione i zaprojektowane.
Kakolukiem.
Ależ to jest zmysłowy moment. I się zrobiło ciemno.
Czy to była prawda? Ta magiczna pieczara? Jeśli to był sen, to oboje go dzieliliśmy. Wiem, że tak.
Ale broni nie masz. Się dałeś.
Far.
Chać.
O nie!
Wychuchać z broni oczywiście. Dobra. Jeszcze nie mamy save'a? Teraz to na pewno następny save już kończy. To mam nadzieję, nawet nie macie wątpliwości co do tego. A my gdzieś biegniemy. O, coś tutaj mamy.
O nie.
Jakiś miecz. A, to jest chyba ten najmocniejszy miecz w grze. O, ale nas, co to było? Jakieś pole siłowe nas dorwało.
Nie, nie, nie.
Powtórz. Przerwijmy, dobra. To trzeba jakoś zniszczyć.
O nie.
Nie, to nie trzeba zniszczyć, to trzeba jakoś naprawić. Dobra. Dobra. Ale musicie przyznać, że to pole nas nieźle potelepotało. Tutaj trochę podmiankę zróbmy. O, A nie. Tutaj tego nie obrócimy. Skoro... Jezu, ale skoczyło. Tylko jak, co w takim razie mamy zrobić Skierować światło gdzieś. A może tutaj to trochę inaczej rozegrać? No bo jednak chyba musi być powód, że możemy to przesuwać. Nie, chyba nie. Zaraz, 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 zaraz. Zaraz pomyślę. Dobra. No, złap to. My tu pokombinujemy. Tylko trzeba w takim razie. Dlaczego to do tego nie dolatuje? Ktoś mi jest to w stanie wytłumaczyć, czyli... No, jeżeli to do tego nie dolatuje, to może nie w ten sposób to trzeba było zrobić. A może... Nie. Zobaczmy tutaj widok z całości. To odbija tak. Jeżeli byśmy odbili to... No bo tym nie odbijemy. Choćby nie wiem co, ale... Gdybyśmy tak to tutaj spróbowali odbić.
To wtedy by leciało tutaj. No. Tylko co to nam daje, że to tu leci? Zobaczcie, no bo to nie prześwituje w żaden sposób tutaj. A my chyba musimy zapalić wszystkie, żeby się paliły. Żeby światło w ogóle leciało. Tutaj się odbijało, no to się musi tu odbić. Jeżeli się tu odbija, to dolatuje tu. I potem może dolecieć... No Jezu, nie ten klawisz. Tak, potem może dolecieć tu. Z tego może dolecieć tu. I wszyscy by byli szczęśliwi, gdyby nie jeden mały problem, że jednak jeszcze nie wszystkie są rozpalone. Jeszcze ta jedna i nie użyłem dwóch luster. W zasadzie użyłem tylko jednego lustra. W górze. Czyli coś tu jest mimo wszystko nie tak. No bo jeżeli używam tego tak, no to tracimy ten promień. To się mija z celem. A zaraz, czy to... Nie, bo jak to przesunę, to to się zablokuje na tym, tak? To się tutaj idealnie zablokuje, tak. A gdybym tak trochę bardziej tak spróbował, nie. To też nie ma sensu, no bo chciałem po jednym lustrze odbić od drugiego. Wybaczcie, napiję się. Jak to ogarnąć? Mamy to. Mamy to. Coś tu robię bardzo nie tak. Tylko co ja robię takiego bardzo nie tak?
Bo to powinno się odbijać w ten kryształ. A jeżeli tak... A, już chyba mam. Już wiem. Dobra. Mamy to. Ogarnęliśmy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zaraz zobaczymy. Bo to chyba nie trzeba jednak podpalić wszystkich kryształów. Co jest? W tą stronę nie odbija? LOL. O to, że mi się załatwił. Myślałem, że tak to zrobię. Dlaczego ty nie chcę odbić w tą stronę? Dlaczego to nie chce odbić? Dlaczego w jedną stronę odbija, a w drugą stronę nie odbija? Aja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 j. No już myślałem, że to rozgryźliśmy. No bo co, jeżeli coś takiego spróbuję zrobić, no to to nam i tak nic nie da. Zaraz zobaczmy zresztą. No ale jakoś nie chce mi się wierzyć, że to nam coś da. No ale spróbujmy. A może da. Jeżeli rzeczywiście moja teoria jest dobra, że to możemy ustawić, powinniśmy ustawić tak, żeby tylko dochodził do tego promień, to nawet tutaj teraz widzę, mamy ślady od tego. Dobra. Bierzemy miecz. Dobra. Ło, ale jeszcze będzie długi odcinek. Nie wiem, czy go nie potnę. Nie wiem, czy go jednak nie podzielę, bo to byłoby zbyt długie. Zobaczę zresztą. <clears throat> Jeżeli będzie tylko trochę ponad te 30 minut. No ale jeszcze zobaczcie, ile przed nami gry. Tak, chyba go podzielę, no ale zobaczymy. Zobaczymy. Na razie nagrywam, na razie zobaczymy, jak dużo to czasu zajmie.
Łap, odbijaj. Dobrze, myślisz. O.
To nie było tak.
Nie mamy kryształu czasu. Tego sztyletu czasu. Wow. Ale nas <clears throat> cofnęło. Dobra, ale teraz przynajmniej już wiemy, jak to zrobić, także nie ma problemu.
O nie.
Dobra. To robimy. Ale że ja nie ogarnąłem, że są te ciemne punkty. To nie, nie. Naprawdę, dundel świśnie. Geniusz mój jest niesamowity. Takie oczywiste rozwiązanie. Dobra. Muszę pamiętać, że teraz już nie mam sztyletu czasu. Dobra. Ale dlaczego tam nie doskoczył? Nie, odwróć się, odwróć się. Dobrze. I teraz zobaczycie, jak wygląda walka z tym nowym mieczykiem. Jak widzicie, jest odrobinę mocniejszy. Jest, no. No, no. Nie to, że dużo mocniejszy, ale scenka na żyganie po tym mieczyku daje więcej satysfakcji, chociaż ja masakrycznie zlamiłem tą walkę. A to jest nasz upragniony save point, który tak naprawdę zadecyduje, ile czasu ten odcinek by trwał. Także, jeżeli wam się podobało, mimo długości tego odcinka, łapka w górę, jeżeli nie łapka w dół, ale zawsze poprzyjcie komentarzem, co poprawić, co zmienić. Chcecie więcej? Chcecie być na bieżąco? Komentarze. Nawet nie do końca. Chcecie być na bieżąco, chcecie widzieć więcej moich filmów? Mój kanał, subskrypcja to jest miejsce dla was. Ode mnie na dzisiaj tyle. Przepraszam za ten przydługi odcinek. Mam nadzieję nie do końca jednak. See ya!